Gramy drugi sparring w tej chwili, już zaczęliśmy taki okres sparingowy. Jesteśmy w obozie, w, byliśmy w Koninkach w górach. Nie testujemy nikogo, ponieważ mamy swoich ludzi bardzo dużo. Sam pan widzi, że, że dwie jedenastki wychodzą. Także, także opieramy się na swoich ludziach, na swoich wychowankach. Może tam gdzieś tam coś, ktoś się, powiem w cudzysłowie, przypałęta, to, to damy komuś może szansę na to. Tak jak mówię, jesteśmy na etapie teraz sparingów. Pomału będziemy wkraczać w ten okres, gdzie będziemy już przygotować się pod względem taktycznym, technicznym, pod względem czysto piłkarskim i, i mam nadzieję, że ten szczyt formy i, i, i ta optymalna forma przyjdzie na, na dzień czternastego marca.